Teraz ostrosłup numer 2. Ten ostrosłup też jest czworokątny, ale dodatkowo, w przeciwieństwie do poprzedniego, także prawidłowy, czyli taki, który w podstawie ma wszystkie boki tej samej długości, a jego wysokość wychodzi ze środka podstawy, co jest równoznaczne z tym, że wszystkie jego ściany boczne są takie same. Ja narysuję taki ostrosłup. Oto on, tak? Już powiedziałem, on jest prawidłowy i dzięki temu, że on jest prawidłowy, wiemy na przykład, że ta przekątna podstawy, akurat jedna z dwóch, jedną z dwóch zaznaczyłem, bo obie są takie same, ma długość a pierwiastek z dwóch. Bo taki jest wzór na przekątną kwadratu, tak? Bo w podstawie jest kwadrat. I standardowo obliczymy tutaj objętość i pole całkowite, tak? Tylko ja wymyślę najpierw jakieś dane. Przekątna podstawy, oznaczmy ją jako D, wynosi 4 pierwiastki z 2, tak? Wysokość tego ostrosłupa niechaj będzie, że wynosi 6. I mamy obliczyć objętość i pole całkowite, tak? Dobra. Tutaj jest 6, a to wynosi 4 pierwiastki z 2. Ale jak już wiem, że przekątna to jest a pierwiastek z 2, to ja sobie zapiszę takie równanie, że a pierwiastków z 2 równa się ta nasza długość przekątnej, czyli 4 pierwiastki z 2, tak? To sobie skasuję. Już mam, że a równa się 4, tak? Czyli tu jest ta krawędź podstawy ma długość 4, to ta też musi mieć długość 4, bo tym się charakteryzuje m.in. ostrosłup prawidłowy, tak? Więc jak ja sobie znowu napiszę wzór v równa się pole podstawy razy h razy 1 trzecia, to ja już wiem, że pole podstawy to jest po prostu 4 razy 4, czyli 16, tak? Wysokość wynosi 6, czyli razy 6 i tu jeszcze razy 1 trzecia, tak? Ja sobie szóstkę z trójką skrócę i tu mam dwójkę, czyli moje v to się równa 32. Oto obliczyliśmy objętość. To takie zadanie już by mogło być na maturze za jeden punkt. Ale teraz pomyślimy nad polem całkowitym, tak? Nad tym pomyślimy. Pole całkowite to się równa. No standardowo pole podstawy, czyli 16, plus pole, no niechaj będzie znowu jednej takiej ściany. Żeby obliczyć pole tej ściany, to mamy podstawa 4 razy wysokość, to oznaczmy już jako h1, małe h1, czyli razy małe h1 przez 2. To jest pole tej jednej ściany, tak? Ile takich ścian jest? Wszystkie cztery trójkąty równoramienne stanowiące ściany tego ostrosłupa są takie same w tej sytuacji. Więc ja tutaj nie będę liczył każdej z osobna, tylko po prostu napiszę razy 4, tak? Tu mi się później ładnie skróci, tu jest 1, tu jest 2. I ostatnia rzecz, której mi tu brakuje, to znać to tutaj h1. No to trójkącik prostokątny.
Tutaj go przerysuję. 6, połowa czwórki, czyli 2 i moje H1, tak. Czyli H1 do kwadratu równa się 6 kwadrat plus 2 kwadrat. To to się równa, H1 równa się już pod pierwiastkiem zapiszę 36 plus 4, czyli 40, a to się równa 2 pierwiastki z 10. Kto nie wie, dlaczego ja tak zrobiłem, odsyłam do króciutkiego filmu na temat pierwiastków. Link się pojawia na ekranie. Wiem, że H1 to jest 2 pierwiastki z 10, czyli tutaj przepisuję 16 plus 4 razy 2, czyli 8. Zamiast H1 napiszę 2 pierwiastki z 10, bo tu przecież to obliczyłem. Czyli ostatecznie pole całkowite to się równa 16 plus 16 pierwiastków z 10. Dam to w nawias i zapiszę jednostek kwadratowych. To jest moje pole całkowite, właśnie je obliczyliśmy. Tego nam dodać nie wolno, ewentualnie wolno jeszcze 16 przed nawias wyrzucić, to nie jest konieczne. Mamy to i mamy to. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na mojej stronie oraz udostępniania kanału znajomym.